Hej, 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 ja jestem tak, witajcie w czwartym, nie, w piątym już odcinku z G T A trzy. W piątej jest misji, czekajcie, w sumie sobie mogę zobaczyć tutaj. Uwaga, mamy sobie teraz yy, misję trzy, kolejne misje, dlaczego trzy? Halo? Nie mam pojęcia, dobra. W sumie, co to jest te cele? A, w ogóle, chcę wam pokazać coś, co zdobyłem przed chwilą. Dostałem skok za pięć tysięcy, dlatego mam czterysta tysięcy mam właśnie na swoim koncie. I ma właśnie cztery, jakie czterysta? czternaście tysięcy na tym koncie mam. Widzicie to? Widzicie to? To właśnie da, bo skoczyłem na taki, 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 pokażę wam później na odcinku. Więc yy, zacznijmy. Ostatni obiad Mike'a Buźki. Spoczko! Będziemy zabijać grubasa. Dobra, mamy na to od teraz pięć minut, zamknij papę i mnie nie przeszkadzaj tutaj, bo ja jadę do grubasa. O, to jest groźba, ziomy. I to uważajcie, bo nie, bo jak ja, jak, jak ja jadę po grubasa, to się zsunąć lepiej drogi. Z drogi, drogi, nie! Powiedziałem zsunąć się, nie wjechać mi w dupę. No mam na to, to jest czasówka, dałnie! Z jednego końca na miasto, powiedzmy, z końca. Yy, z przy... Kurwa, nie wierzę. Nie! Logika, w ogóle taka jest logika G T A, że będzie się... Że po pierwsze, yy, skoczysz z wysokości pięciu metrów, coś ty, zabierze ci dziesięć H P. Albo będziesz stał obok palącego się samochodu, wybuchnie, zabije cię, coś ty, zostanie ci siedemnaście H P. E, wszystko postaram, mogę wam pokazać w następnym odcinku, takim plusowym, może to będzie taki po części, taki będzie bardzo, bardzo krótki, dobra. To jest ten samochód, choć wziąłbym sobie ten z, z, z prawej, jest taka odmiana tego ganka z... A nie, to nie jest odmiana jakaś, co ja gadam. Dobra, jedziemy do osiem bala, osiem bal jest w drugiej części miasta, dobra. Dobra. Jedziemy. Jedziemy i chyba tutaj nie będziemy musieli... Nie wiem, czy tu będziemy musieli pańtować. I będziemy musieli przede wszystkim uważać na to, żeby nie stłuc tego samochodu, ponieważ nie będzie Okej, już jestem, sorry za cięcia i w ogóle. Ale niestety. Nie, dobra, myślałem, że już wypadnę, ale dobra, nie. Okej, um, podjedziesz, podjedziesz. Dobra, mamy na to cztery minuty, trochę nam czasu to zajęło, dwie minuty na dojechanie i ogarnięcie tego wszystkiego. Fuck, jak ja zaparkowałem. Dobra. Aha. A tam zaparkowałem, no, aha. Aha. Ciekawe, bo powinienem mieć też yy, stuczenie. Ile razy bym mógł stuć sobie, czyli życie tego samochodu. Aha. Jednak nie, to jest taka głupia właśnie misja. Nie lubię jej strasznie. Więc chyba będziemy ją powtarzać tysiąc razy, aż dopóki mi się nie uda. Właśnie chyba wiecie już, dlaczego nie lubię jej. Nienawidzę jeździć przepisowo. Tym bardziej, że to nawet nie jest moja wina, tylko wina... No zobaczcie to teraz. A nie, w sumie, bo to była karetka, to mógł wjechać na chodnik na chwilę, żeby ustąpić karetce, ale naprawdę tutaj jak ludzie ci jeżdżą, to naprawdę są... To jest po prostu tragedia. Jeszcze nie to, że chamstwo nam właśnie jeszcze każe nam... Halo, halo przyjaciel, dobra. A, widzicie tutaj mi wyjechało. Kurwa, nie wierzę w to. Yy, no tak, więc no, witajcie, no, wi- witajcie w G T A. G T A. Brawo, po, po klasce tylko. Dobra, mamy dwie minuty. Co nie? Niby, że tak troszeczkę. Dobra. Spokojnie. Spokojnie. Niby, że tak dużo, co nie? Ale zobaczcie to, zobaczymy jeszcze dalej, jak to się potoczy. Dobrze, że w radiu leci taka bardzo miła, przyjemna muzyka. Ach. Że jak na razie jestem spokojny. Nie to, że zabiera nam to jeszcze moje ostro, ciężko zarobione pieniądze. Nie dość właśnie to, pominając ten fakt, bo w sumie tak będę bogaty w tej grze. Nienawidzę czasówek. Naprawdę, naprawdę nie wierzę w tą grę po prostu. To jest... Co to jest? Mam minutę czterdzieści. Nie wierzę w to po prostu. Wystarczy, że walniemy w coś delikatnie i to już od razu się niszczy. To jest głupie strasznie. Ja nie lubię tej misji. Super. Zabrało nam cztery tysiące na tą misję gównianą.
Każdy pisze w komentarzu, że nie lubi tej misji. Ty też nie lubisz tej misji. Zostawmy te słupy wszystkie w spokoju, spokojnie. Coś mi teraz wyjedzie na pysk, zabijam. Dobra, mamy minutę. Minuta. Minuta, czas. Nie, tego walnąć teraz, tak po prostu. To by było złe, bardzo złe. Dobra, mamy minutę. No nie, fuck, fuck. Dobra, damy radę. Spokojnie teraz. Spokojnie, musimy dobrze za- zaparkować. Dobra, chyba już, tak? Tak jest! Zrobiłem to nareszcie. Myślałem, że będę to powtarzał, ale nie powtarzałem, więc fajnie. Grałem sobie na normalnie, tak bez tego, to powtarzałem to tysiące razy, więc fajnie. Marcos Bistro, eat till you explode. No właśnie, <laughs> jedz tyle, ile eksplodujesz. No, <laughs> no, chyba nie chodziło tutaj o dosłowne eksplodowanie i zrobiliśmy dziesięć tysięcy i to jest właśnie... Zaczynają się teraz misje, w których zara- będziemy zarabiać po właśnie dziesięć tysięcy, po czterdzieści tysięcy i takich różnych rzeczy, e, po trzydzieści, czterdzieści, takie różne rzeczy, więc myślę, że to będzie fajne bardzo. Miałem wam też pokazać ten skok, za który dostałem pięć tysięcy, z tego właśnie moja waluta wynosi. Dobra, więc tak, musicie tutaj sobie brać rozpęd i akurat mam takie szybkie auto. Też możecie tym zrobić to policyjnym. Chyba jest najszybsze auto w G T A tej części taki skok. Ja się tutaj obróciłem jakoś pięć razy i w ogóle to jest w ogóle gwiazdka, więc jakby kogoś goniła policja, to polecam tutaj. Bić, tylko czasami się nie udaje, albo czasami dachujesz. I później zginiesz. I zobaczcie, logika! dziewięćdziesiąt jeden H P, prawda? No właśnie, więc zabiera nam mało H P. Więc wybuchem pokażę wam następnym odcinku, ja się z wami żegnam.